Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Nomada to jedna z klas postaci dostępnych w grach fabularnych z serii Cyberpunk oraz cyfrowej odsłonie od CD Projekt Red. W tym materiale chciałbym wam przybliżyć ten termin właśnie z perspektywy Cyberpunk 2077. Miłego oglądania. Nomadzi to określenie grup ludzi prowadzących koczowniczy tryb życia. Zazwyczaj przemierzają zrujnowane Stany Zjednoczone w konwojach, nie zatrzymując się na długo w jednym miejscu. Jest to jednak dosyć stereotypowe, ogólnikowe wyobrażenie przeciętnego Amerykanina, mieszkańca metropolii. Faktycznie, nomadzi nie posiadają stałego adresu zamieszkania, lecz często zakładają obozy w pobliżu miast, które są miejscem ich utrzymania. Mimo iż tworzą osobne społeczeństwo, to nie mogliby funkcjonować bez swoich statycznych sąsiadów i vice versa. Nomadzi to byli farmerzy, robotnicy, członkowie gangów motocyklowych, rdzenni Amerykanie oraz przedstawiciele wielu innych grup. Są bardzo zróżnicowani, lecz łączy ich jedno – styl życia, jaki preferują. Wybrali bowiem wolność ponad korporacyjny bat, chociaż wielu z nich żyje z pracy dla korporacji. Zajmują się budowlanką, transportem, handlem informacjami, odzyskiwaniem cennych zasobów ze śmieci, pełnią również rolę najemników. Wspierają lokalną gospodarkę. Zdaniem niektórych to właśnie oni odbudowywują kraj. Dla nomadów najważniejszą wartością jest rodzina. Więzy krwi są u nich silniejsze niż u mieszkańców miast. Dzielą się na nacje podzielone na plemiona, one natomiast na rodziny. Członkowie klanów tworzą kolektyw, jeden stara się wspierać drugiego. Wspólne wartości pomogły im zmniejszyć różnice rasowe i społeczne. Zwaśnione niegdyś grupy w czasach współczesnych dla serii współpracują ze sobą. Ponad połowa nomadów tworzy tzw. Siedem nacji. Są nimi Aldecaldos, Jotes, Telas, Nacja Krwi, Węży Ludu i Metacorp. Aldecaldos byli pierwszą grupą nomadów, utworzoną w czasach, gdy jeszcze nie funkcjonowało to określenie. Pochodzą z Los Angeles, a ich założycielem był Juan Aldecaldo. Celem natomiast przeciwstawienie się brutalności gangów, policji oraz rządowym represjom. Jotes to potomkowie farmerów, którzy stracili swą ziemię nie z powodów ekonomicznych, a przez dewastację środowiska naturalnego. Ze wszystkich klanów najbardziej stronią od dużych ośrodków miejskich. Swe obozy zakładają jak najdalej od nich. Nacja Krwi to mieszanina osób o karaibskim i afroamerykańskim pochodzeniu. Niegdyś byli gangiem, który brał udział w wojnie o kontrolę nad Miami, centrum handlu narkotykami w Ameryce Północnej. Rząd postanowił nie mieszać się do walk, pozwalając kartelom i gangsterom wybić się nawzajem. Ktoś musiał jednak wygrać. Była to Nacja Krwi, którą tworzyli byli pracownicy parków rozrywki na Florydzie. Obecnie również działają w przemyśle rozrywkowym, tyle że na większą skalę, jeżdżąc po całym kraju ze swoimi cyrkami, dając przedstawienia innym klanom nomadów oraz mieszkańcom miast.
Telas to wodni nomadzi, których zwie się również piratami. Pierwsi z nich odmówili zarejestrowania swoich statków, co w świetle prawa uczyniło ich piratami. Pojedyncze jednostki utworzyły floty, przemierzające największe rzeki Stanów Zjednoczonych oraz wody przybrzeżne. Telas są o wiele bardziej rozproszeni i samowystarczalni od reszty nomadów. Nacja ludu wywodzi się z Chicago. Jako jedyna chciałaby powrócić do osiadłego trybu życia, lecz pod warunkiem, że jej rodzinne miasto zostanie kiedyś odbudowane. Zaczynali jako grupa drobnych przemytników, lecz ludowcy zasłynęli z tego, że podczas najczarniejszych lat kryzysu gospodarczego pomagali innym. Nie za pieniądze, nie za surowce, a za przysługi. Okazały się one być więcej warte niż pieniądze. Dzięki temu przetrwali plagę, która opustoszyła Chicago. Największa pod względem liczby członków nacja wężów to wspólnota otwarta na innych. Tworzą ją jednostki pragnące zachować niezależność, mając jednocześnie wiele do powiedzenia. Węże uważa się za oficjalnych reprezentantów wszystkich amerykańskich nomadów, z wyjątkiem Rafenów. Najmniej nomadzkim klanem jest Metacorp. Grupa powstała podczas Długiego Marszu. Utworzył ją dawny personel wojskowy oraz cywilny biorący udział w II wojnie w Ameryce Środkowej. Z technicznego punktu widzenia jest to korporacja. Jej siedzibą jest Metakey, mobilne miasto, sztuczna wyspa. Metacorp zajmuje się głównie ochroną osób oraz mienia. Pozostali nomadzi należą do mniejszych grup, których nazw nie znamy albo wiemy o nich bardzo mało. Wspomnieć należy jednak o nieformalnej ósmej nacji, Rafenshift. Tworzą ją wygnańcy z innych klanów. Żerują na słabszych rodzinach oraz podróżnikach. Kradną, zabijają, gwałcą i zajmują się niewolnictwem. Korporacje lubią wynajmować ich do brudnej roboty. Inni nomadzi mają ich za podludzi i nie chcą być z nimi stawiani w jednym szeregu. Historia nomadów sięga lat 90. XX wieku. Na początku dekady Stanami Zjednoczonymi wstrząsnęły liczne konflikty zbrojne i zamachy terrorystyczne. Władzę w kraju sprawowała Banda Czworga, czyli grupa złożona z czterech największych agencji federalnych. Jej manipulacje globalnymi rynkami doprowadziły w 1994 roku do krachu na giełdzie, a następnie 14-letniego procesu zwanego upadkiem, choć część ludzi twierdziła, że trwał on dłużej. Po odkryciu, że to Stany Zjednoczone stały za trwającym kryzysem, światowe mocarstwa nałożyły na kraj embarga, które jedynie przyspieszyły upadek. Załamanie gospodarki Ameryki odczuł cały świat. Jednocześnie rosnące w siłę megakorporacje oraz ich agresywna polityka doprowadziły do dewastacji środowiska naturalnego. W 1998 roku potężne burze piaskowe niszczyły uprawy rolne na całym świecie, co doprowadziło do kryzysu żywnościowego. Najbardziej dotknięci zostali emeryci i renciści, czyli najsłabsze jednostki, które nie były w stanie same się utrzymać. Ich oszczędności z dnia na dzień wyparowały. Wielu zostało zmuszonych do pozbycia się dorobku całego życia i zamieszkania na ulicy albo u krewnych. Nieliczni podjęli pracę. Nie dlatego, że nie chcieli, zwyczajnie jej nie było.
Wkrótce ten problem zaczął dotyczyć większości społeczeństwa. Na ulicach panowała przemoc, ludzie umierali z wycieńczenia, zabijano ich dla kilku eurodolarów, zginęły miliony Amerykanów. Ci, którzy trzymali się razem, przetrwali, często bez dachu nad głową, ale przetrwali. By przeżyć, opuścili miasta, w których zapanowała anarchia. Tak powstali pierwsi nomadzi. Poruszali się oni pieszo, konno lub na łodziach. Później przerzucili się na pojazdy mechaniczne, samochody i ciężarówki, które kojarzone są ze współczesnymi nomadami. Musieli jednak z czegoś żyć. Gdy w 1998 roku trzęsienie ziemi zrównało z ziemią Los Angeles, rząd Stanów Zjednoczonych wynajął nomadów do odbudowy miasta. Jakiś czas później klan Aldecaldo zabrał się za rekonstrukcję Mexico City. W 2008 roku rząd USA wydał drugi akt uwłaszczeniowy, chcąc zaludnić opustoszały południowy zachód. Jednak nomadzi uznali go za atak na ich kulturę i mało kto przystał na tę ofertę. W 2010 roku zakończyła się trwająca 7 lat druga wojna w Ameryce Środkowej. Jeszcze w trakcie konfliktu amerykańska armia zatrudniła i ściągnęła na miejsce setki tysięcy cywilnych robotników. Stany Zjednoczone poniosły ciężkie straty, a topniejący budżet sprawił, że musiały wycofać żołnierzy i zakończyć walkę. Na pastwę losu pozostawiono ponad milion robotników. Rozpoczęli oni tzw. długi marsz, podczas którego zginęło więcej osób niż przez cały konflikt. Do domu wróciło tylko 10% z nich. W trakcie eksodusu narodziło się kilka nowych klanów, m.in. Metacorp. Nomadów obarczono winą za porażkę. Rząd Stanów Zjednoczonych ogłosił ich wrogami publicznymi, stawiając na równi z dezerterami. Propagandowa kampania medialna miała zwrócić przeciw nim resztę społeczeństwa. Częściowo się to udało. Rozpoczęły się lata udręki. Ustały one po zakończeniu rządów bandy Czworga. W 2013 roku członkowie Aldecaldos pomogli ukrywać się Johnny'emu Silverhandowi po ataku na wieżę Arasaki. Rocker Boy przebywał z nimi 2 lata. Towarzyszył mu Santiago, którego poznał dzięki Rogue. Jakiś czas później mężczyzna zastąpił Juana Aldecaldo na stanowisku przywódcy, nazywając klan jego nazwiskiem. W 2017 roku na wiecu nomadów w Omaha zakończył się proces formowania 7 nacji. 3 lata później skonfliktowane ze sobą dotychczas narody Aldecaldos i Jotes podjęły współpracę przy odbudowie Chicago. Aldecaldos zajmowali się również doprowadzeniem do ładu Night City, po tym jak zostało ono zniszczone w eksplozji jądrowej. W kolejnych latach pozycja nomadów w amerykańskim społeczeństwie się ustabilizowała. W grze Cyberpunk 2077 spotykamy przedstawicieli Aldecaldos. Na czele grupy początkowo stoi Saul Bright. Inną ważną postacią jest Panam Palmer, kobieta pomagająca V dotrzeć do Andersa Hellmana, twórcy Relika. Poznajemy ją jako wyrzutka, który opuścił rodzinę przez nieustanne konflikty z Solem. Później kobieta może wrócić na łono Aldecaldos. Kolejni bohaterowie to Mitch i Scorpion, przyjaciele Panam oraz Carol, Bob, Teddy czy też Cassidy, weterani armii amerykańskiej. We wspomnieniach Silverhanda spotykamy również Santiago. Na Badlandach możemy zmierzyć się z Rafenami.
Jeśli V z pochodzenia jest nomadą, dowiadujemy się, że opuścił swój klan Bakersów i nawiązał kontakt z Jackiem Wellsem, który szukał kogoś, z kim przewiózłby kontrabandę spoza granic Night City. Jednak niezależnie od pochodzenia nasz protagonista lub protagonistka może dołączyć do Aldecaldos oraz zadecydować o ich przyszłości. Klan może wspomóc nas w ataku na siedzibę Arasaki oraz rozwiązaniu problemu z chipem. W tym materiale to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Dziękuję za jego obejrzenie. Dajcie znać w komentarzach, jaki temat z uniwersum Cyberpunka chcielibyście na kolejny odcinek. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!